Siemanko, witam was w moim następnym odcinku. Witam was w moim pierwszym odcinku z FIFA 16. W tym odcinku będziemy grać na Xboxie 360. No i kupiłem właśnie w tamtym tygodniu Fifkę sobie 16 na Xboxa 360 i będziemy zaczynać Ultimate Team w FIFA. No to tak, lecimy. Wchodzimy w Ultimate'a. Już wczytuję nam. Dobra, mamy. Sezon jednego gracza to nie. Jeden gracz nie. Online. Już grałem parę meczy, mam 10 punktów w 10. lidze bodajże. Tak, 10. liga, już wam pokazuję. 10. liga, 10 punktów, prognoza 15 punktów i mam bilans 3 wygrane mecze, 1 remis, 1 porażka. Pozostałe mecze 5. No i teraz wam pokażę tutaj następny mecz. Weźmiemy. To nie jest ten skład, bo mam dwa składy. Wróć. Nie, nie chcę grać. Wróć. Muszę skład wziąć. Składy. Moje składy. To. I oto mój skład. Bramka Weidenfeller, środkowi obrońca Subotic z Sokratisem, lewa obrona Schmelzer, lewy pomocnik Januzaj, prawy jako ofensywny pomocnik Mkhitaryan, środkowy pomocnik defensywny Schieber, środkowy pomocnik Castro, środkowy prawy pomocnik Żyro, tutaj jakiś lewo obrońca z Frankfurtu bodajże i Ramos napastnik. Dobra, no to teraz wybrałem już skład. Moje aktywne, dobra.
Jeśli chcą zdobyć tytuł, muszą mocno popracować w tych ostatnich kolejkach. Ponieważ brakuje im tylko kilku punktów, wydaje mi się, że sobie poradzą. Świetnie przewidział to zagranie i przejął. Januzaj. No ładnie, czysto teraz zablokował rywala i ten jest poza linią. Schmelzer. Papastopoulos. Castro. Piłka opuszcza boisko i za moment grę wznowi bramkarz. Ramos! Świetnie, brawa dla bramkarza. Piłka poza linią końcową i rzut rożny. No zobaczmy, czy sobie poradzi. Subotić. No, będzie gol! Piłka trafia w gracza z pola. Januzaj! Bramkarz górą. Będzie rzut rożny. Gwizdek sędziego, będzie rzut wolny.
Januzaj! Chybił o kilka centymetrów. Januzaj. Sven Bender. Żyro. No, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika, nie musiał się ruszać. Schmelzer. Jest przejęcie i mają szansę. Uderza! Piękna interwencja. I za chwilę wznowienie gry od rzutu rożnego. Dobry przechwyt, przejmuje teraz piłkę. Szansa! Nawet nie musiał się ruszyć bramkarz. Ależ fatalne podanie, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika. Uderzenie, nie ma gola. Ramos. Januzaj. Sven Bender. Dobry odbiór na połowie rywala. No to nie jest futbol amerykański. Wysoko nad poprzeczką. Michał Żyro. Ramos. No, może być groźnie. Strzela! Ależ piękna bramka! Tak, tak, ta bramka daje im prowadzenie i tytuł mistrzowski.
Ale spokojnie, do końca meczu jeszcze wiele minut i nic nie jest na razie przesądzone. Trzeba grać uważnie.
No widać, że piłka dostała jakiejś dziwnej rotacji, odbiła się od słupka i wpadła do bramy.
Chciałbym to zobaczyć z innego ujęcia, bo wyglądało, że wyjdzie poza boisko.
Jest 1-0, ale nic jeszcze nie jest rozstrzygnięte.
Roman Weidenfeller. Januzaj. Rodriguez. Zdziwiony strzelający, że tak pewnie bramkarz wyłapał to jego uderzenie. Fatalne podanie, no i strata. Sven Bender. Januzaj! Brawo! Gol! Festiwal bramek trwa.
Co tutaj dużo mówić, udowodnili swoją wyższość nad rywalem. Chyba nikt nie jest już w stanie pozbawić ich tytułu.
Wynik 2-0, ale nic nie jest jeszcze rozstrzygnięte. Mkhitaryan. Łatwo, łatwo, za łatwo oddali tę piłkę. Przeciwnicy przejęli. Celnie do partnera. Ach, przejmuje to podanie. I będziemy mieli wrzut z autu. Mkhitaryan. Katastrofalne podanie, łatwa strata. Bardzo łatwo przejął je rywal. Ramos. Świetne podanie, czy to wykorzystają? Jest okazja! Gol! Pokonał bramkarza. Popatrzmy na tę bramkę. Oddalają się jeszcze bardziej od rywali.
Bezlitośnie wykorzystują dzisiaj każdy ich błąd.
Odrobienie takiej straty nie będzie łatwe. 3-0. Prowadzą piłkę do gry wrzutem z autu. Ależ piękna bramka.
Mam wrażenie, że jedna z najładniejszych w tegorocznych występach tego zawodnika, a może i w całej jego karierze.
Papastopoulos.
Oddaje strzał. Kapitalnie broni. No tak, żenada, naprawdę żenujące uderzenie. Sven Bender. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Ale wspaniała bramka. Popatrzmy na powtórkę, bo warto. Wspaniałe trafienie.
Cudowny gol, strzelił nie do obrony, prosto w okienko.
3-1 to nie jest wynik, przy którym wszystko jest już przesądzone. 3-1 to rezultat po pierwszych 45 minutach. Pierwsza połowa poza nami i można powiedzieć, że jest tak, jak się spodziewaliśmy.
W tym spotkaniu Dawida z Goliatem tym razem cudu chyba nie będzie.
Zaczęli. Druga połowa rozpoczęta. Marcel Schmelzer. Strata w środkowej strefie boiska. Niestety piłka poszybowała daleko od bramki. Realizator pokazuje statystyki, prowadzący, jak widzimy, oddali mniej strzałów.
Widać, preferują jakość nad ilość.
Ma wsparcie partnerów. No cóż on najlepszego zrobił? Po co ten strzał?
Nie mam pojęcia, pozostali zawodnicy też nie, patrząc po ich minach.
Marcel Schmelzer. Mkhitaryan. No na dobrych chęciach teraz się skończyło. Strzela! No tak strzelając nic nie zmienią w tym spotkaniu.
Dobra okazja. Piłka w siatce. Proszę, z jaką łatwością zdobyli tego gola.
Takie błędy nie powinny się zdarzać bramkarzom na tym poziomie.
3-2. Różnica jednej bramki jest zawsze do odrobienia. Spodziewam się walki. Castro. Dobrze, uwolnił się spod opieki. Mają teraz okazję. Dośrodkowanie, a... Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę. No zobaczmy, czy sobie poradzi. Pewnie broni ten strzał z daleka. Ramos. Szansa! Ależ wspaniale! Zdobywają bramkę. Wyraźnie dominują w tym meczu, strzelając kolejną bramkę, powiększają przewagę.
Po interwencji przy pierwszym strzale piłka wróciła do gry i przy dobitce bramkarz był już bezradny.
Jest 4-2. Przewaga bezpieczna, ale wszystko jeszcze może się tutaj zdarzyć. No, udało mu się uwolnić spod opieki. Castro! Świetnie, brawa dla bramkarza. Piłka poza linią końcową i rzut rożny. Rodriguez.
Sven Bender. Januzaj. Drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Uderzenie i piłka przechodzi obok bramki. Ależ efektowna obrona.
Oby tak dalej, a będziemy mieli prawdziwą gwiazdę dzisiejszego meczu.
Dobrze próbował, ale stracił. Schmelzer. Mkhitaryan. Odzyskali piłkę w środku pola. Ach, kapitalne podanie. Piłka opuszcza boisko i za moment grę wznowi bramkarz. Atakują wzdłuż bocznej linii. Schmelzer. Rodriguez. Szansa na bramkę. Aj, bardzo niecelnie teraz. Rodriguez! Słupek! Piłka wraca do gry. Mkhitaryan. Januzaj! Oj, tym strzałem postraszył gołębie na stadionie. Chyba już znamy zdobywcę tytułu mistrzowskiego. Kibice nie mają wątpliwości i już świętują.
By formalności stało się zadość, poczekajmy do ostatniego gwizdka.
Dobrze, wbiega na wolne pole. Mamy bramkę, proszę państwa!
Mamy powtórkę kolejnej bramki. Jednostronne to spotkanie.
Rywale nie potrafią dotrzymać im kroku, ale już w tej chwili zaczyna się pogrom.
Wynik 5-2. Wydaje się, że sprawa przesądzona, ale to jest futbol. Wygrany ten pojedynek 1-1. Uderza! Piękna interwencja. Za chwilę będą mieli okazję do grania z rzutu rożnego. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Kolejne fatalne pudło. Tak nie zmniejszą przewagi rywala. Bardzo dobra okazja. Świetnie interweniuje. No i popatrzmy, jak wznowią grę wrzutem z autu.
Naszym zadaniem jest głównie zachwycanie się golami, ale bramkarza też czasem warto pochwalić.
Fenomenalnie interweniował. Mkhitaryan, Januzaj, Marcel Schmelzer. Wola walki godna podziwu, ale skuteczność fatalna. Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować. Jest szansa, tak strzelając nie odrobią strat. Uderzenie w stronę bramki. Jest gol! Proszę, z jaką łatwością zdobyli tego gola.
Takie błędy nie powinny się zdarzać bramkarzom na tym poziomie. Ten gol już niestety niczego nie zmieni, ale należy się pochwała za to,
Oj, działo się działo w tym właśnie. Nie dali szans rywalom, odsadzili ich o kilka długości, zdobywając tytuł ligi przed zakończeniem sezonu. Z taką formą zanosiło się na to już od kilku kolejek.